Wyścig.
Wyścig to pana.
Olek, wyłaź z tych czołgów.
A jaki ten wyścig?
Uliczny. Nie robiłem go jeszcze.
CS52 Lis. O. Też jest dobrym czołgiem. A pierdolę.
Zostaw te czołgi.
Nie.
Tak.
CS52C jeszcze jest.
Dobra, odpalam Warlike, więc wracaj do nas. A800, wiem, że każdy ma.
Ale C jest chujowe, dobra.
Niech zgadnę, nie jesteś oryginalny, wziąłeś to samo.
Audi.
Nie!
Po reakcji poznajesz, że tak.
Audi. Audi.
Nie!
No co mógł wziąć innego?
Audi.
Weźmy w końcu coś innego, nie to samo co cały czas.
Nie!
No właśnie.
Bo to się już robi nudne powoli.
Nie!
Ty ci polocie pierdolone.
W samolocie.
Zobaczycie, że nie Audi.
Dobrze. To ja ci zaufam.
Ja wziąłem na odpierdol się samochód.
Aha. Tak z nas wierzysz.
Co mu Michael, po co mu ma
I tak wygrasz.
Ja pierdolę mojemu staremu odpierdala. Nie, bo byli w Actionie i rzeczy na Halloween są. I kurwa kupili na Halloween miskę z straszydłem, że jak przykładasz rękę, to straszy.
Ojej.
I na okno, na parapet taki duży nagrobek, z którego co jakiś czas wyłazi potwór nad górę, nad tym.
Tak, jest lepszy numer. Weź jakąś głowę lalki taką straszną, nabij na miotłę.
O, Lexus i co to jest?
Właśnie
Kurwa.
Nissan, Lexus, a to niebieskie.
No ja Nissana wziąłem. Na odpierdol się wziąłem samochód.
To nie wiem, co Michael.
Okej.
Dwa Japońca. Michael, co ty kurwa? A zresztą nie.
Zaraz się dowiesz.
Nie.
W sumie nie pamiętam nazwy.
Co to kurwa jest? Stolik?
Lynk & Co. To jest Brytyjk chyba.
No. Raz już go brałem.
Przynajmniej wzięli.
Jak kojarzę dobrze, na pewno to jest chyba marka samochodów.
<laughs> Ognista panienka.
Jak to? Ja wam powiem tak, Lynk & Co, jak byłem raz na tym u mechanika, znalazłem kilka takich samochodów właśnie Lynk & Co.
No. No.
I kurwa z ciekawości sprawdziłem w necie i to podobno się promują jako samochody młodzieżowe.
Okej.
Michael, nie zamulaj.
Powiedział Lexus.
No, powiedział.
Mogłem wziąć Hondę, to byś zobaczył, co by było.
Powiedział! Patrz jak powiedział. Patrz jak kurwa powiedział. I wy...
Kurwa, hamulca nie mam.
Boże. Jak widzicie.
Ciekaw jestem, czy będziecie wiedzieć, z jakiej gry w ogóle mam samochód.
Mówię.
Most Wanted.
Nie.
Underground Wika.
Ta.
Wiedziałem tylko, za pierwszy raz strzelałem po prostu.
To był chyba samochód, jak się nie mylę, Rachel.
Wiedziałem!
<laughs> Trzeba tak jeździć jak pojebany?
Ty się kurwa śmiejesz. Czego się śmiejesz z ułomnych dzieci, kurwa?
No. <laughs> Słów, co?
Przypomnę panowie, że my teraz na geniuszu jeździmy.
Jakim geniuszu.
No, nie zbrodni.
No na wyższym poziomie trudności.
Kto podniósł ten poziom trudności?
Ja.
No przecież na Hot Wheelsach Orlando podwyższał.
Ja właśnie ona musi obrócić ten poziom.
Pojebało. I teraz w końcu czuję jakąś satysfakcję.
To mi kurwa Legacy przed ryjem wrócił.
Wiesz dlaczego wolę niższy poziom trudności? Żeby się nie jęczał, że ja zaniżam.
Ale i tak zaniżasz na niższym poziomie trudności.
Nieprawda.
Ale teraz możesz się go mniej czepiać.
No teraz chociaż mam wyrozumiałość, a wcześniej na niższym poziomie to nie miałem.
Bezlitosny.
Ty nigdy nie miałeś wyrozumiałości. No fajnie.
A ze mnie się śmiał.
Nie śmieję się z ciebie.
Panowie, ja nam punkty nabiłem.
A moje 600 punktów chyba coś znaczy.
No to fajnie, no.
Nie, ja mogę wyjść jak chcecie. Żaden problem.
Nie, twoja setka coś tam daje.
A czemu chcesz wychodzić?
Nic.
Orlando chociaż utrzymuje.
Się.
Wow.
Bo oczywiście Michael to zaniża.
A kurwa ten Lexus zapierdala.
Nie wyrąbałbym się.
Co ci znowu zapierdala?
Nie wyrąbałbym się, jakby jakaś beta nie stała w środku ulicy.
O. Fajny ten Lexus. Chyba jest godny następca Audi.
Nie spuszczaj się.
Już poplamiłem twojego ryja.
Fajnie.
Dobra, jest jeszcze trochę czasu, to jeszcze ja ci
Okej.
sprawdzę, czy ten Lexus to przypadek, czy znak.
Dobrze. Żeby to sprawdzić, ja wezmę Audi.
Proszę bardzo.
Jak dojdziesz, to daj znać.
No daj znać, bo ja jestem też w World of Tanks.
Tam jeszcze wczytuję.
500 metrów zostało.
Nie wiem, ja chyba po, nie wiem, po ukraińsku mówimy, Michael.
No.
Jestem u celu.
Dobra, już mi już czytało.
O like.
No.
No.
O. Po ukraińsku mówi, a po angielsku na. Klasa ta sama.
Naprawdę?
Nie.
Niemożliwe.
To wcale nie jest tak, że mówiłeś, że będziesz sprawdzać jeszcze raz tego Lexusa.
Ja wiem, ja te rzeczy, o których mówiłem, nie mówiłem, a mówiłem, nie mówiłem.
Co, on coś mówił?
Tak.
Nie wiem.
Coś nie.
On coś pierdoli, chuj wie o czym.
Ciebie od tyłu.
Musiałbyś drabinę postawić, żeby sięgnąć.
To jest Francuz 9.
O, drabiną go wyrucham.
poziomu. Future 4.
Oddawaj mi Michael.
To jest drzewkowy.
Nie bij z miłością.
Muszę. Żeby ci nie... O, lusterka nie masz.
Mam. A, tu nie mam.
Nie masz.
Oddawaj.
<laughs> Leży tam z tyłu.
Ty, to patrz, ten znowu! A nie. To inny.
Nie wiem, gdzieś.
A gdzie wy jesteście? Czemu ja mam zaczekaj na rozpoczęcie?
No coś się...
Ja mam oczekiwanie na innych graczy.
I pojechał chłop.
Lustereczko moje tu leży.
O, Toblerone.
Podnieś sobie.
No porysował mi dupę.
No i dobrze.
Spoiler
Nie ma spoilera.
się schował. Twój widok.
No i dobrze. O, ona już czytało.
Czytało?
Tak, u mnie zniknąłeś.
Nie. No bo... Tak jeszcze raz kliknę.
No nie odpalaj jeszcze, to się zbaguje.
Mogę nawet i tak.
Kurwa, co za Ostatni razem już zbugował i znowu to samo chcę zrobić.
No tak.
No ale się nie widzisz, że się długo wczytuje coś?
Po prostu Forza już wie, że powinniśmy kończyć i tyle, no.
Tak, tak. To ty pewnie tam nie potwierdziłeś dla...
I tak było. To będzie ciekawe akurat. W końcu jakie wyzwanie.
Co jest fajne?
W końcu jakie wyzwanie.
Co, też wziąłeś Lexusa?
No nie. Przecież mówiłem, że chcę sprawdzić, czy ten Lexus to nie jest przypadek.
No ja jestem ciekawy.
No to wziąłem Audi.
Ja pierdolę.
Żeby cię sprawdzić.
Z znakiem tego, że wygram z tobą wszystko. Nawet wózkiem sklepowym.
Nie rozpędzę się tak.
Coś ty wziął. A to jest Lancer, dobra.
Jaki Lancer? Pierwsze słyszę taką markę.
Lancera, że wziął.
Nie znam tej marki.
Mitsubishi Lancer Evolution.
No teraz znam.
Silnik 1.6 w LPG.
Skąd sprawdzałeś?
Dokładnie.
Nie, śmierdzi od Warlike'a gazem.
A, no tak.
A sorry, spierdziałem się.
Dokładnie.
To przewietrz.
Propan butan.
Orangutan.
Propan butan, twoja stara orangutan.
O, dzięki, dzięki. Ulek, daj mi fory.
Jak mu na ostatnim tym.
Ale nie z suwem, nie z suwem.
Warlike, jak już masz mu, jak masz Michaela betą.
To BM-ko. Betą, no.
Nie bij go suwem.
Ja pierdzielę. Jestem Ferrari właśnie. O nie, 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 nie.
Ferrari? Z losowania dostałeś Ferrari? To fajnie.
Nie, dostałem na pysk.
Dostał z Ferrari.
Kurwa, niemożliwe. Orlando Lexusem daje radę. No i chyba Orlando jednak będzie Lexusem się woził.
Tak, bo... Tak, bo jemu nie miał kto drugi zajechać.
Zajeżdżaj, będziemy mi zabraniać.
Kuźwa, gdzie mi tym Fordem GTO? No, tak, bijcie mnie, macie rację, no.
Ale z miłością.
Chyba pierdolę to.
Wziąłem rajdowy samochód z rajdowymi ulepszeniami, a i tak jestem pierwszy.
Ja pierdolę. Ty kurwa byś wziął, nie wiem, kurwa deskorolkę z rozrusznikiem, kurwa, jako napęd. Pierwszy.
Ja się doszedł usznikiem.
Nie pij już.
No jeszcze nie zaczął.
Ja też. Może nie aż tak jak ty, Warlike, ale trochę. Wypierdalaj mi to, kurwa.
Przecież jechaliśmy ostatnio ten wyścig.
Bo
No ten wyścig robiliśmy już, ja nie wiem co to.
No tak.
nie ukończyliśmy go.
Kończyliśmy. Tylko żeś po prostu nie...
Ja mam go, ja go mam jako nie...
Bo ty żeś go nie wygrał.
No właśnie, ja nie dojechałem do mety.
Dojechałeś. Odbiłeś się od bota i dojechałeś do mety.
Nie, ja nie pamiętam takiego. Coś było nie tak.
Chyba, że to ten wyścig, wiesz co. Robiliśmy ten wyścig jako eventowy, ale nie jako normalny.
Nie, nie robiliśmy go jako ulicznego, tylko trasa była ta sama.
Byliśmy go uliczny. No jak checkpoint przekap...
Nie, bo ja nie mam.
Jak przekon... Dobra, wali mi ten wyścig.
Wow. Nie no, nie wal. Szkoda konia.
Mi się przypomniała scena z Red Deada. Michael po GTA chciał wsiąść na koń,
Wow, niemożliwe.
Właśnie ten Lexus chyba jest ciekawszy.
Nic nie słyszę, bo nie warto zdrajco ty.
Myślę, że może by nadać temu Lexus jakiś numer. Michael, propozycja? Rozumiem, że nie.
Sam sobie to gówno prowadź. Ja już się tego wypisuję.
Lokowanie. Zwykły, czarny, luźny t-shirt.
Masz olejka, będziecie razem grać.
Ktoś musi blokować boty, Michael.
No Olek.
Warlike nie może.
No to ty, bo jesteś zawsze drugi.
Nie no, ja już idę chyba na wota, nie wiem jak to.
Jeszcze zostało 10 minut. Masz przeczekać.
O, no i co przez to 10 minut zrobimy?
To pierwszy.
No konia zwalisz? To dobrze.
5 razy. I do twojego.
To dobrze.
Wystarczy na niego spojrzeć i już tryska.
To dobrze.
Optymizm. Optymizm.
Dobrze.
Nie, to w sumie to jest ten moment, kiedy będziecie gadać, że już nie macie energii. Już może faktycznie koniec.
Sram na twoje nie energii.
Panie, nie mamy energii.
To zadzwoń do Taurona.
I obniż ten poziom trudności, bo cię szczelę. W piątek.
Dobrze, już zmniejszę. Możemy jeszcze jeden zrobić. Akurat jestem przy jakimś. Dobra, ostatni test. Zobacz, czy to jest reguła. Okej. Jak się nic nie zmieni, to znajdę cię i cię zabiję.
No przecież w piątek będę w luzie.
To znajdę cię i zabiję.
Dobrze, będę stał pod twoim Audi.
Wow.
Dotknij samochód.
Wow.
Dotknij mój samochód, a cię sponiewieram jak chcę.
Będę ci wentyl wykręcał.
To tylko spróbuj.
Dobra.
A gwarantuję ci, że nadmuchasz ryjem.
<laughs> Dobra.
Wow.
Warlike, wyjdź z tego wota, wracaj na Forzę. Ostatni wyścig, do 3 razy sztuka. Zobaczymy, czy
Ja pierdolę.
Wyszedł z gry. Chłop wyszedł.
wyszedł mój! Ja pierdolę!
Nie, nie wyszłem. Miałem spauzowaną grę, a wy żeście chyba wyścig odpalili.
Tak.
To czemu żeś nie powiedział, że już wyszedłeś z tego? Teraz dopiero komunikat wyskoczył.
Ja miałem cały czas odpaloną Forzę, tylko była spauzowana, żeście odpalili wyścig i mnie nie wzięło do wyścigu, bo miałem spauzowaną.
To nie pauzuj Forzy. To nie pauzuj Forzy.
Ona pauzuje się automatycznie, jak tylko altabuję.
No to nie taba.
No to sobie już zróbcie ten wyścig samemu, ja pierdzielę.
No już teraz tak. Chociaż przynajmniej Olek zostań i obserwuj, czy Michael ma rację z tym.
Jak mam obserwować? Przecież tego nie widzi.
Ale posłuchaj.
Musimy lewę zrobić.
No, zrób mi loda.
Live'a.
Live ma to. I nie loda, tylko loada.
Jak Niki loda. Du, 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 du.
Zrób mi loada. Po co komu szkoła?
Martwy mem.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ja nie patrzę.
To otwórz oczy.
Nie.
Niepełny zapas amunicji, co?
No ja to właśnie patrzę właśnie, ja to właśnie patrzę.
Wolek, masz oglądać, kurwa.
A, w alternatywnej.
Michael, a w ogóle jak z tym Crime Simulator?
Z czym?
Crime the Simulator. Wiesz, graliśmy demówkę, mówisz, że chcesz w to grać.
To co? W sumie wyleciałem to z głowy. A ta gra już wyszła?
Jest, była premiera. No proszę.
Czemu pan jest duchem?
No on cały czas się zmienia w ducha, to jest aż dziwne.
I na ten zakręcie już nie był duchem i mnie przepchnął. Super. No to przyznam jedno, ten twój Lexus wyje strasznie.
O, studzianki!
To moje co?
Mapę gra. W wocie.
Ta, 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 ta.
Że...
Mapa o nazwie Studzianki.
To Polska. To jest tak
No. Bo się kunia boję, bo się kunia boję.
Zamknij się już, no. Szedł z gry jeszcze przeszkadza.
Miał oglądać.
Mam w tle włączone.
Ciebie też mam w tle włączonego.
Pięknie, pierwsze miejsce. O, a Michael trzecie. Okej. Nie wiem, co ten test udowodni.
Gówno oznaczył. Nie myślisz, że jak się będę kłócił o to twojego Lexusa, to się głęboko mylisz. Mam je głęboko gdzieś.
Aj, kwestia czasu. Gonił mnie śmieć, gonił mnie. Teraz we mnie przypierdoli z całej pety, a jednak nie mógł.
Nie, walnąłem w budynek. Także na ten odcinek, te odcinki w sumie to jest na tyle. Oczywiście ze mną był Lando, którego auto jest w tle. Był też Olek. Do następnego odcinka i na razie.